Czego się kurwa przypierdalasz? No czego?
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w błyskawicznych recenzjach Extra i dzisiaj mamy do zrecenzowania grę Crash On The Run. Jest to mobilniak i to taki dosyć nadzwyczaj niezwyczajny mobilniak, bo mamy oczywiście rozbudowę bazy, mamy oczywiście też wybór skinów, tak jak widzicie właśnie w tym momencie. E, możemy sobie wybierać pomiędzy kilkoma crashami. E, oczywiście trzeba kupować je za diamenty, które kupuje się oczywiście za prawdziwe pieniądze. E, mamy walki z super, mega przeciwnikami, kraftowanie w ogóle różnych itemów potrzebnych do tego, żeby można było e, e, oczywiście grać. E, no i jak na typową grę na telefon, tak jak wspomniałem wcześniej, są mikropłatności. I to takie dosyć poważne mikropłatności miejscami, bo czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za diamenty to już jest kurwa przesada. Ale można sobie odblokować kilka diaksów za pomocą mikropłatności, a raczej oglądania reklam. Uwielbiasz budować mosty? Masz okazję w tym momencie zbudować ich kilka. Patrzcie, jak na przykładowy gracz tutaj robi piękny most. Spójrzcie na kunszt, spójrzcie na jego talent, o kurwa. Spróbujmy jeszcze raz. Chłopak pewnie uczy się na błędach. Albo może nie. Ta gra jest jak jego życie. Totalny f... No i oto w ten piękny sposób uzyskaliśmy kilka diamentów, które można wydać później na skiny. Jest kilka plansz, prawdopodobnie pewnie z rozwojem gry będzie można ich odblokować więcej. No i pokażę wam, jak wygląda gierka sama w sobie. Także lądujemy crashem, ryjem oczywiście o ziemię. Jest standardowo Aku Aku koło nas. Maseczka nasza yy, kultowa. No i rozbijamy skrzynię, zbieramy owoce yy, umpa. Yy, przepraszam, jeżeli, jeżeli zapomniałem, jak one się nazywają i pomyliłem, no to trudno. Yy, no i poruszamy się jak w Temple Run. Mamy trzy yy, pasy, po których biegniemy. Zbieramy sobie, zbieramy sobie jabłuszka, owoce, przepraszam. No, yy, nic szczególnego <laughs> generalnie się nie dzieje. Yy, ten poziom akurat jest bardzo łatwy. Od czasu do czasu jest wybór, czy chcemy pójść w prawo, czy w lewo. Yy, Także no naprawdę bardzo wymagający tytuł. No i tak jak widzicie, wow, nie? Szaleństwo. Poziom ukończony. Po ukończeniu standardowo otrzymujemy bonusy, które możemy podwoić za pomocą obejrzenia reklamy, a nie musimy koniecznie, możemy odebrać tyle, ile jest. Eee, służony do, oczywiście do levelowania. Możemy również zobaczyć nasz profil. Widać, że gra ma e, chęć e, wrzucić jeszcze coś nowego kiedyś z czasem. E, także zobaczymy. Możemy zmienić też nazwę swojego awatara, swojego profilu oczywiście. No i mamy Crasha, możemy go zobaczyć z każdej strony. Crash wygląda ładnie, tak jak w czwórce generalnie. Design jego mi się akurat podobał, jest trochę ugrzeczniony, ale jest spoko generalnie. No, także krawcimy kolejne przyrządy potrzebne do tego, żeby móc level, yy, pokonać level. No i mamy tak zwane battle bossy, yy, czyli troszeczkę trudniejsze levele, yy, w których biegniemy.
Co za przypadek.
Yy, możemy wybrać sobie skórkę na samym początku również. Yy, więc ja sobie klasycznym Crashem pobiegnę. Yy, no, tym razem mamy też nawet jakichś oponentów do rozbijania, jakieś dziadostwo, które musimy omijać. No, także nawet dla pięciolatka może to sprawić jakąś trudność. Generalnie, jeżeli chodzi o wszystko to, co jest zawarte w oryginale, no to też się tutaj w miarę widzę, że znajduje. Też widziałem, że w późniejszych etapach generalnie mamy coraz więcej różnych nawiązań do, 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 do klasycznych etapów. Mamy również wyższy poziom trudności. Najprawdopodobniej będzie również mnóstwo czekania, jak to w tego typu grach. Jeżeli nie zapłacisz, to będzie trzeba pewnie poczekać, aż będzie można zagrać, albo będzie trzeba czekać, że będzie można, że będzie można odebrać item potrzebny do tego, żeby móc grać dalej. Jeżeli nie, to pewnie za diamenty będzie można to przyspieszyć, tak jak widzieliście wcześniej, można, bo można było przyspieszyć czas oczekiwania diamentami. Zbieramy właśnie maseczki Aku Aku. Tutaj też działają w ten sam sposób. Gdy zbierzemy trzy, no to maskę, maskę będziemy mieli złotą i będziemy mogli łatwiej pokonać bossa generalnie. Tutaj chyba mi się nawet nie udało tego dokonać, bo gdzieś tam uderzyłem w jakiś, jakąś rzecz. E, no, więc generalnie, cóż, e, taki typowy zabijacz czasu na kibelku, wiecie, siadacie sobie chwilkę, e, odpalacie piętnaście, dziesięć piętnaście minut e, pogrania i za chwilę nie pamiętacie w ogóle, że e, ten tytuł istniał, także e, nie ma się czego spodziewać. Mamy walkę z bossem w ogóle, która jest naprawdę niesamowicie trudna. E, chyba właśnie tutaj gdzieś tam walnąłem niechcący. E, tak, o właśnie, na szybko sobie poszedłem w lewo, także. No i kończąc, rzucamy w niego tym itemem, który właśnie zebraliśmy. Mm, no, także kwasem po ryju, power gemy. To chyba każdy, kto zna Crasha, kojarzy mniej więcej, czym są power gemy. No. Yy, I no, na koniec oczywiście standardowo e, można sobie coś tam odblokować. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o to, co można zrobić z tą grą, to wam pokażę na koniec. A trzymajcie się, dajcie lajka. Elo.
I can show you how to have a good time. I'm that hard to forget.